Projektowanie ciemnych wnętrz wymaga uwzględnienia kilku kluczowych czynników, aby osiągnąć pożądany efekt elegancji, harmonii i funkcjonalności. Ważny jest tu dobór zbalansowanych odcieni, które warto zestawiać z jaśniejszymi akcentami, aby uniknąć przytłaczającego efektu. Co więcej, istotną kwestią jest również oświetlenie. Prawidłowo dobrane pozwoli wydobyć głębię, ale też uniknąć efektu przytłoczenia. Tak też się stało w najnowszym projekcie pracowni Viva Design. Dom o powierzchni ponad 100 m2 jest przede wszystkim eleganckie, a za sprawą ściany z ogrodem wertykalnym, nowoczesne. Salon, kuchnia i jadalnia na parterze. Surowe materiały we wnętrzach stanowią niezwykle popularny trend w dziedzinie projektowania wnętrz. Dzięki swojej wszechstronności i ponadczasowej estetyce są coraz częściej wybierane przez projektantów i entuzjastów designu, poszukujących wyjątkowych rozwiązań aranżacyjnych, które jednocześnie są trwałe, funkcjonalne i piękne. Uwielbiam zarówno naturalne, jak i surowe materiały. Kiedy właściciel opowiedział nam o swojej wizji wnętrza, w którym chce zamieszkać z rodziną, byłam zachwycona jego odwagą, mówi projektantka Barbara Steciak. Wystrój salonu wykracza poza tradycyjne podejście do designu, dominują tu ciemne barwy. W części wypoczynkowej sufit został pomalowany na czarno, natomiast w części jadalnianej ozdobiono go betonem architektonicznym. Na ścianach znajduje się natomiast fornir kamienny i cegła. We wnętrzu nie mogło zabraknąć drewna, jednego z ulubionych materiałów projektantki. W kuchni musiało znaleźć się miejsce na duży stół. Od razu pomyślałam o drewnianym. Czarny kolor często kojarzy się z elegancją i luksusem, podczas gdy drewno dodaje ciepła i przytulności. Dla mnie duet idealny, dodaje architektka. Sypialnia, garderoba i łazienka na piętrze. Na piętrze domu znajduje się strefa prywatna, sypialnia, garderoba oraz druga łazienka. Wszystkie pomieszczenia są spójne stylistycznie z przestrzenią na parterze. W sypialni dominuje wielkie łóżko z tapicerowanym zagłówkiem i drewnianymi elementami w postaci lameli. Drewno, czerń i głęboki ceglasty odcień tapicerki, który stanowi ciekawe przełamanie kolorystyczne dla całego pomieszczenia, tworzą klimat sprzyjający wieczornemu relaksowi. Wychodząc z sypialni, mijamy garderobę i przechodzimy do przestronnej łazienki. Przemyślane rozwiązania, takie jak prysznic, umywalka oraz pralka z suszarką, zapewniają pełen komfort użytkowania, a dodatkowo zaprojektowano tu dużo miejsca do przechowywania. Tu znowu zaskoczenie kolorystyczne, bo tu poza szarościami mamy brązy i odcienie miedziane, które osobiście bardzo lubię. Ciekawie przełamują monotonię we wnętrzu, o którą nie trudno, gdybyśmy postawili tylko na ciemne kolory, podkreśla Barbara Steciak. Wnętrze dopasowane do potrzeb. W projektowaniu wnętrz najważniejsze jest stworzenie przestrzeni, w której odnajdą się domownicy. Tu nie chodzi o tworzenie projektów wpasowujących się w trendy, czy pasujące na okładki magazynów. Finalnie w tym domu mieszka człowiek, który ma swój gust i wie, co najbardziej cieszy jego oko, a także co ułatwia mi korzystanie z przestrzeni. Właśnie dlatego z tego 100-metrowego mieszkania dumna jest nie tylko projektantka Barbara Steciak i jej zespół, ale przede wszystkim właściciele. Projekt wnętrza, pracownia Viva Design, zdjęcia, pracownia Viva Design. Zobacz także piękne 36-metrowe mieszkanie, świetny salon i kuchnia. Eleganckie wnętrze.